Cześć, ktoś się mnie zapytał, czy jestem zaszczepiony. Nie, nie jestem zaszczepiony, po prostu nie. <laughs> I też nie jestem antyszczepionkowcem, żeby było lepsze, tak? Bo dzisiaj się pojawił taki, słuchajcie, artykuł tam w internecie, jakaś pielęgniarka mówi, jak to ktoś umierał na koronawirusa i nie wierzył, że koronawirus istnieje i do końca nie wierzył, nawet już do szpitala, nawet już nie oddychał, nawet mu coś tam i on zaprzeczał, że to istnieje. Ja nie zaprzeczam temu, że to istnieje. Nie zaprzeczam temu, że istnieje sobie taka choroba, że jest zaraźliwa i tak dalej. W Biblii jak najbardziej była mowa o zaraźliwych chorobach, o nieczystych chorobach i tak dalej. Niejednokrotnie była o tym mowa, tak? Nie zaprzeczam, że tego typu choroby istnieją. Nie zaprzeczam, że tam pod mikroskopem czy pod czymś tam można jakiegoś wirusa wykryć, czy tam w różnych badaniach. Nie zaprzeczam, że to istnieje, ale się nie szczepię. Nie szczepię się, bo mam inne rozwiązanie. Po prostu. Szczepienie to jest pewnego rodzaju zaufanie pewnemu schematowi rozwiązania, tak? Że przed chorobą musimy sobie małą dawkę choroby zadźgać, nie? Żeby się uodpornić, żeby być przygotowanym odpornościowo, nie? Ja nie wierzę w taką teologię, po prostu. Znaczy wierzę, że to może w ten sposób działać, tak? Ale ja wierzę, że jesteśmy stworzeni przez Boga, tak? I Bogu. Moim rozwiązaniem na tą chorobę jest zaufanie Bogu. Po prostu zwyczajnie, nie? Zaufanie Bogu. Ufam temu, że w Biblii jest napisane, że Jezus choroby moje nosił, więc ufam temu, że On mojego koronawirusa też poniósł. Po prostu zwyczajnie, nie? Ufam temu, że On to zwyczajnie poniósł. Nie ufam tej nauce. Jeżeli ta nauka, przykładowo, ufa, że świat został stworzony w wyniku wielkiego wybuchu i przez ewolucję, to dla mnie korzeń tej nauki to zaufanie to jest okej, to z wami jest coś nie tak, macie jakąś schizofrenię, nie? Uważacie, że jesteście z małpy czy skądś tam, nie? Z wami jest coś nie tak, nie? No nie uważam tego za racjonalne, no nie chce mi się ufać takim ludziom po prostu, nie? Nie chce mi się ufać takim ludziom. Ten preparat, że tak powiem, no nie jest w jakiś świecie, było już, nie do końca jest zbadany, tam na stronie, zdaje się, rządowej można też przeczytać, jakie były efekty po tym podawaniu tego preparatu i tak dalej. To jest, wiecie, no ja mam na razie, mój preparat jest taki, że ufam Bogu. Ufam temu, że Jezus moje choroby poniósł, wzrastam w wierze, modlę się, zbliżam się do Boga, to jest moja szczepionka. Po prostu, prawdziwa szczepionka moja zadziała się 2000 lat temu na krzyżu, nie? Tam na krzyżu, tam gdzie Jezus, wiecie, umarł, nie? Tam, że tak powiem, ktoś choroby moje nosił. Ja nie muszę nosić jakby, jak, wiecie, jak dostanę zaszczepiony, wiecie, jak zostanę zaszczepiony, tu mi ktoś tak wstrzyknął, nie? Czy tu, nie? Coś mi tak wstrzyknął, to zwyczajnie tak naprawdę noszę swoją przyszłą chorobę, tak? Już dostaję jej kawałek dawki, tak? I już swoją przyszłą chorobę noszę. W mojej teologii to jest, wiem, no to jest pewnego rodzaju sposób, jak się nosi przyszłą chorobę, tak? Dostajesz kawałek tej choroby, póki jesteś w stanie, wiesz, wytrzymać i tak dalej, no a później już jesteś na nią odporny, nie?
Okej, no wiecie, ja wierzę w coś bardzo podobnego, tak naprawdę, tylko ja wierzę, że no ta szczepionka, że tak powiem, no tutaj, nie? Tutaj było, tak? Tu jest taka strzykawka, nie? Tutaj, taka strzykawka, powiedzmy. I tu w Jezusa, że tak powiem, słabo to widać, bo jest mokre, ale dobra, no jakoś poradzimy sobie. W każdym razie tutaj, tutaj jest szczepionka, tak? Tu był krzyż, tak? Tak. I Jezus umarł tak naprawdę, biorąc moją chorobę. On dostał szczepionkę za mnie, po prostu, zwyczajnie. Możecie to mieć za jakieś średniowiecze, za coś i tak dalej, ale ja tak wierzę, tak jest napisane. Jeżeli jesteś chrześcijaninem, nazywasz się chrześcijaninem, to ciebie to też dotyczy tak naprawdę, tak? W chrześcijańskim kraju tak się powinno tą chorobę, tą sprawę koronawirusa rozwiązywać. W ten właśnie sposób. To jest chrześcijaństwo, to jest droga Pana. To jest droga Pana. Wiecie, straszą, lękiem i tak dalej, chcą mnie zmusić do szczepienia. No ja się lękiem nie już... Ale zauważyłem jedno, że osoby, które jakby nie śledzą, nie siedzą, nie mają tego telewizora przed sobą i tak dalej, nie śledzą tych wszystkich plakatów, tych wszystkich strachów, jakoś tym nie żyją. Ja sobie rano wstaję, czytam sobie Biblię, Księgę Przysłów teraz i tak dalej. Rano zajmuję się innymi rzeczami, potem sobie idę na spacer, potem sobie coś idę i tak dalej i jakoś, wiecie, nie ma tego. Dopóki ktoś nie przyjdzie i mi nie mówi bla, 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 zaszczep się, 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 to dla mnie tego nie ma. Nie twierdzę, nie zaprzeczam, że choroba istnieje. Istnieje. Owszem, że istnieje. Wierzę wam. Byłem w szpitalu. Byłem w szpitalu. Byłem rok temu w szpitalu psychiatrycznym na wojskowym i tak dalej. Było nas 10 pacjentów i widziałem tą chorobę. No widziałem naocznie, dosłownie. No widziałem. Widziałem, jak jeden pacjent dostał gorączki, drugi pacjent dostał gorączki, trzeci tam też kasłał czy coś, dostał gorączki, czwarty dostał gorączki, piąty dostał gorączki. Widziałem, no byłem tam, dotykałem tych pacjentów, chodziłem. Z jednym pacjent był taki na wózku, to go woziłem po korytarzu, tam i z powrotem. Drugi pan miał Alzheimera, to go chodziłem, oprowadzałem po korytarzu, mówiłem, tu ma pan pokój, tu ten. No wszyscy dostawali choroby, tak, dookoła, tak. Spałem z pacjentem w jednym szpitalu, czy spałem, przepraszam, miałem łóżko z pacjentem w szpitalu, tak. Obok dostał, zaczął kasłać, dostał koronawirusa, tak? Mnie też zbadali i też stwierdzili, że mam koronawirusa. No czułem się trochę dziwnie. Okej, no dobra. Zamknęli mnie w hotelu na tydzień, na 10 dni kwarantanny, no spoko, nie? I tak dalej. W czasie tej kwarantanny, słuchajcie, nawet się zdołałem przeziębić. Tak, mając koronawirusa zdołałem przeziębić, bo to był grudzień, akurat śnieg popadał, ja nie wiedziałem do końca, jak się tam kaloryfer odkręca, myślałem, że na jeden starcza, to trzeba było od razu na 5 otworzyć, żeby grzało. No i w nocy zmarzłem. No i w nocy zmarzłem, aż mi gardło zaczęło chwilę boleć, nie? No potem przestało i tak dalej. Nawet mając koronawirusa się Wiecie, przeziębiłem. Wiecie, nie znaczy to też, że jestem, wiecie, jakiś super odporny. W tym roku chorowałem, zdaje się, 4 razy. 4 razy mnie jakieś takie przeziębienie złapało. Jakaś taka, raz była taka, powiedzmy, że grypa żołądkowa, jak to dawniej mówiło. 2, 3 razy jakieś takie małe przeziębienie, raz trochę większe, tak? Ale za każdym razem po prostu się modliłem, za każdym razem wiedziałem, gdzie mam rozwiązanie. Wiedziałem, że ta choroba jest we mnie nielegalnie, bo ja mam życie, tak? We mnie jest życie. Ja jestem stworzony z Boga, który jest życiem, który jest miłością i tak dalej. Ja jestem dzieckiem Boga, tak deklaruję. A jeżeli ja tak deklaruję, jeżeli mam prawo tak deklarować, bo zadziało się na krzyżu, co się zadziało, tak? I mam prawo do tego, żeby być sprawiedliwym przed Bogiem, a choroba, że tak powiem, choroba, nie? Czyli ten na przykład tutaj koronawirus, tak? Jest czymś nielegalnym, tak? Choroba. Jeżeli Jezus moje choroby poniósł, tak? Jeżeli ta choroba tutaj, tak? Była w tej szczepionce, która została dawkowana Jezusowi, jeżeli On moje choroby poniósł, to jeżeli ja bym teraz zachorował na koronawirusa, to ja duchowo choruję na tą chorobę nielegalnie. Duchowo choruję nielegalnie przed Bogiem. Po prostu, nie? Jak to się może stać, że ja na przykład mogę zachorować na koronawirusa? Na przykład może się stać w ten sposób, że ja gdzieś zbłądzę w mojej nauce, że ja się odwrócę od Boga, że popadnę w jakiś grzech, którego nie będę chciał wyznać przed Bogiem, tak? A którego nie oddam Bogu na rozwiązanie, tak? Że ja popadnę w jakiś błąd teologiczny, co mi się już nieraz zdarzyło, tak? Wiecie, mam na przykład cały czas jakiś tam problem z bólem w brzuchu i tak dalej. No, mija już, nie mija, modlę się, modlę się, znika, a potem się pojawia znowu i tak dalej. Ktoś mi tam powiedział, ktoś już raz wygonił ducha fałszywego Jezusa i rzeczywiście na 3 tygodnie przestało, nie? Potem się znowu pojawił i tak dalej. No i wiem, że to jest, wiem, że mam cały czas problem z tym, tak? Mam problem z tym, bo jeszcze gdzieś nie do końca żyję w prawdzie, nie do końca żyję w posłuszeństwie Bogu, nie do końca żyję w karności wobec Boga, tak? Nie do końca gdzieś jeszcze tymi ścieżkami życia idę, gdzieś jeszcze ścieżkę jakąś taką dziwną mam pokrętną, tak? Zdaję sobie z tego sprawę. Zdaję sobie z tego sprawę i jestem tego świadomy, tak? Jestem tego świadomy, zdaję sobie z tego sprawę. Ale dalej wybieram nie brać szczepionki. Po prostu. Wybieram. Mam taki wybór, mam takie prawo. Tak i proszę mnie nie robić wariata, za przeproszeniem. Bo nie jestem. <laughs> Żartuję. Mam takie prawo, mam taki wybór, mam taką możliwość, tak? Jeżeli takiej możliwości nie będę miał, tak, jeżeli mi na przykład na tyle utrudnią życie, jeżeli mi powiedzą, że muszę to wziąć, bo nie będę mógł wyjść z domu i tak dalej, to kto wie, możliwe, że to wezmę. Tylko ja wtedy będę się raczej domagał, żeby mi oni zagwarantowali, że tam nie ma nic dla mnie niebezpiecznego. Nie wiem, tak jak, że to jest jakaś taka pastylka typu witamina C, nie?
To spoko, no w tym momencie wiem, że to są preparaty też niezbadane i, znaczy zbadane są, tak, ale są po nich wiele różnych skutków ubocznych też było na stronie rządowej są opisane i tak dalej. No ja wybieram takie rozwiązanie, po prostu. Pozwólcie mi wybrać takie rozwiązanie, nie? I przestańcie szczekać za przeproszeniem. No możecie sobie jakąś kampanię reklamową zrobić, ale zróbcie też kampanię reklamową o tym, że Jezus choroby nasze poniósł, tak? Też płacę podatki, to jest też za moje pieniądze, tak? I tak dalej. No proszę bardzo, tak? Jeżeli takich ludzi jak ja, chrześcijan w tym kraju jest 97%, tak? Podobno, wedle statystyk, no to dla 97% to jest rozwiązanie chrześcijańskie, że Jezus poniósł naszą chorobę. Więc 97% tych reklam powinno być w tą stronę, a 3% powinno być reklam o szczepionkach w tym kraju, jeżeli to jest chrześcijański kraj. Jeżeli to nie jest chrześcijański kraj, no to rzeczywiście powinno się cały czas trąbić o szczepionkach i tak dalej, i tak dalej, nie? Po prostu, nie? Bo tutaj, wiecie, szczepionki mówią nam, że Jezus twojej choroby nie poniósł, że musisz sam ponieść swoją chorobę wcześniej. Dzisiaj poniesiesz swoją chorobę, biorąc szczepionkę, tak? Bo dzisiaj, wiecie, szczepionka to jest tak, idziesz się szczepić i mówisz, dzisiaj noszę swoją przyszłą chorobę. Dzisiaj noszę swoją przyszłą chorobę. I w przyszłości nie dostajesz tej choroby, nie? Tak jest, to jest, że tak powiem, teologia szczepionkowa. Spoko, ja ją rozumiem, wiem jak to działa. Mówię, że to jest nawet biblijne, że to działa w ten sposób, że się da ponieść czyjąś chorobę, nie? Da się ponieść swoją przyszłą chorobę. No to jest nawet biblijne, że się da ponieść swoją przyszłą chorobę. Bo tak Jezus zrobił, poniósł moje choroby, nie? I teraz jest kwestia zaufania, tak? Temu. I nie róbcie też po prostu... Tylko straszne to jest, bo się robi z jedni ludzie zrobią z drugich głupszych ludzi, tak? Ja rozumiem, że wiecie, podają takie ludzie statystyki. O, że w szpitalu umiera, z tych, co umierali, jest tyle zaszczepionych i tyle niezaszczepionych. Tyle zaszczepionych i tyle niezaszczepionych. A gdzieś tam w Izraelu to umierają ci zaszczepieni, a gdzieś tam to tamci umierają, to coś tam i tak dalej, nie? A tutaj w takim kraju to więcej takich jest w szpitalu, to więcej takich jest w szpitalu. Ludzie, to jest covidowa matematyka, nie? Prosta sprawa, słuchajcie. Jeżeli w jakimś kraju, w Izraelu, na przykład w Izraelu, jest, nie wiem, przykładowo, dajmy na to 100% ludzi zaszczepionych, tak? To w szpitalu, jeżeli ktoś umrze, no to będzie 100% ludzi zaszczepionych umarło. Tak? Jeżeli w Polsce jest, jeżeli w jakimś innym kraju jest, nie wiem, 30% zaszczepionych, znaczy 70% zaszczepionych, tak, a 30% niezaszczepionych, no to siłą rzeczy w szpitalu więcej ludzi zaszczepionych też będzie umierać, tak? Po prostu statystyka, zwykła covidowa matematyka, to jest tak głupie czasami, że to się w głowie, słuchajcie, nie mieści, nie? Bo się mówię, porównuję coś, nie znając podstawy, nie?
Okej, dobra, namotałem z tą matematyką, ale ja po prostu, nie, po prostu, wiecie, nie, no przestańmy się po prostu, zacznijmy się traktować jako normalnych, dorosłych ludzi, tak? Normalnych, dorosłych ludzi i dajcie sobie każdy wybrać, tak? Dajcie sobie każdy wybrać. Możecie moje rozwiązanie nazwać głupotą, ja mogę wasze rozwiązanie nazwać głupotą. No to się będziemy przeinaczać, kto głupszy, kto mądrzejszy i tak dalej. No kurczę, no ludzie. Ja wybrałem zaufanie Bogu. Tak? W tym momencie. Może ja jutro zmienię zdanie, może stwierdzę, że coś tam. Może wyjdzie jakiś preparat szczepionkowy, który będzie jakiś bezpieczniejszy, tak? I stwierdzę, no spoko, nie wiem, no jeżeli tak bardzo chcecie, jeżeli się macie z tego powodu mnie odrzucać ze społeczeństwa, no to ja się już dla was zaszczepię, tak? Ale w tym momencie wciąganie mnie takie, wiecie, w poczucie winy. Jeżeli na przykład, nie wiem, jeżeli ja nie będę mógł przez to, że nie jestem zaszczepiony, załatwić wielu spraw, no to ja się pójdę zaszczepię, żeby załatwić te sprawy, jeżeli te sprawy będą na tyle potrzebne, tak? Ale w tym momencie, no, nie widzę takiej potrzeby. Mam po prostu szczepionkę. Moją szczepionkę wziął Jezus Chrystus 2000 lat temu. I twoją też, jeżeli jesteś chrześcijaninem, jeżeli wyznajesz go swoim Panem i Zbawicielem, jeżeli masz za sobą Pana, to też twoją wziął. Jeżeli jesteś chrześcijaninem tylko z bycia członkostwem w kościele, z bycia, nie wiem, ochrzczonym w dzieciństwie i tak dalej, i nie wiesz w ogóle, o co tu chodzi, no to masz problem. Tu masz problem, nie? Ale to też nad tobą może działać tak naprawdę, nie? To też nad tobą może działać, jeżeli ufasz, wierzysz, choć trochę, tak? To też nad tobą duchowo może działać. Po prostu zwyczajnie. Wiecie, gdyby nie Jezus, to by nikt to już na ziemi nie żył. Miała przyjść śmierć te 6000 lat temu na ludzi i nie przyszła od razu, tak? Przyszło rozwiązanie na tą śmierć. Rozwiązanie był Jezus Chrystus, który był wtedy w proroctwach, a teraz już jest w realności. I teraz jest w niebie. I wróci tutaj, tak? Po swój kościół. Okej, trzymajcie się. Kto chce to rozwiązanie, to jest prosta sprawa. Biblia nam mówi, żeby wyznać ustami Jezusa Chrystusa swoim Panem i Zbawicielem. Jezus wymazuje nasze grzechy, tak? Jego krew została przelana. Krew Jego wymazuje nasze grzechy, tych, co przyjęli to rozwiązanie. I możemy stać przed Bogiem. Jak się stoi przed Bogiem, to miejsca przed Bogiem na choroby nie ma. Po prostu no, nie ma. Miejsca przed Bogiem na choroby nie ma. Zwyczajnie. Choroba jest nielegalna. Jeżeli jest choroba, ty stoisz przed Bogiem i jest choroba, to ona jest nielegalna. Ona jest zwyczajnie nielegalna. Po prostu zwyczajnie jest u ciebie na nielegalu, bo została rozwiązana. No, ale dlaczego dalej istnieje, skoro jest nielegalna? No, a zapytaj. Słuchaj, a dlaczego tyle w Polsce rzeczy się robi nielegalnie? Dlaczego, nie wiem, na przykład ktoś ma tam system na komputerze nielegalny, tak? No masz system nielegalny, no bo tak naprawdę go nikt nie wyegzekwował.
Tej legalności, tak? Jeżeli ja zachoruję na koronawirusa i tak dalej, no to ja będę liczył na to, że ktoś na przykład z kościoła, czy ja, uda mi się wyegzekwować to skasowanie tego koronawirusa zwyczajnie, tak? Czyli wyegzekwować ten legalny system we mnie, bo legalnym systemem we mnie jest życie. Legalnym systemem we mnie jest życie, nie w chorobie. To jest legalny system we mnie. Jeżeli mi się dosłownie jakiś wirus gra w typu koronawirus i tak dalej, nie? No to on będzie u mnie nielegalnie. Wiecie, to jest inna teologia, no. Inna teologia. No jeżeli nauka, ta co stworzyła szczepionki, wierzy w ewolucję i tak dalej, oni mają inną teologię. Ja mam inną teologię, tak? U mnie teologia jest taka, że Bóg stworzył świat, nie? Są inne zasady. Inne zasady mojego ciała działania, tak? To nie jest, koronawirus nie jest efektem działania ewolucji dla mnie. Koronawirus dla mnie jest efektem dla działania diabła. Jest efektem działania szatana, tak? Jest efektem działania tego, co przyszedł zabijać i niszczyć. Nie jest efektem działania Boga. Ja w teorii ewolucji to jest efektem działania Boga. Koronawirus, tak? Znaczy w sensie Boga, no jeśli ktoś pomieszał Boga z ewolucją już jakoś, tak? No to koronawirus jest efektem działania Boga, efektem jakiejś tam pomyłki ludzkiej czy czegoś, nie? I tak dalej. Nie. U mnie to jest działanie nielegalne w mojej teologii, tak? Po prostu zwyczajnie i pozwólcie mieć to moją teologię i tyle, nie? Okej, trzymajcie się i pamiętajcie, nie jestem antyszczepionkowcem. Jeżeli ktoś, słuchajcie, też się spotkałem z czymś takim, że ktoś rzeczywiście, a nie pójdę się szczepić, nie pójdę się szczepić, a potem panika. Panika, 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 jedno lekarstwo gdzieś tam zakitrać, drugie zakitrać, trzecie zakitrać i tak dalej, i tak dalej. No nie, trzeba troszkę racjonalnie do tego podejść, tak? Ja przyznaję się, że na zimę zawsze jakoś tam staram się ten organizm wzmocnić i tak dalej. Teraz jak jest koronawirus, no na przykład mam często przy sobie, mam, słuchajcie, proszek z lukrecji, tak? Sobie gdzieś tu wsadzam pomiędzy dziąsło i tak dalej, jak gdzieś idę jakieś z lukrecji, bo lukrecja jest na wszystkie te wirusy, bakterie i tak dalej, że tak powiem, skraca ich możliwość rozmnażania się i to mocno, nie? Więc często gdzieś jak gesto w jakimś takim towarzystwie przebywam, no są rzeczy, które, nie, wiecie, są rzeczy po prostu zwykłe, racjonalne, tak? Zwykłe, racjonalne rzeczy. Akurat takie rzeczy wierzę, takim ufam jak zioła, troszkę, tak? Znaczy ufam jak zioła. Ufam, że Bóg dał, stworzył coś takiego, tak? Dał jakiś rozum ludziom i tak dalej. Po lukrecji mi tam nic nie zaszkodzi i tak dalej, ale po szczepionce to ja, no nie wiem, to jest zupełnie coś innego, tak? Jest zima, tak? Się je zdrowiej na zimę zawsze, więc też się staram jeść zdrowiej. Trochę czosnku, trochę cebuli, trochę się wzmocnić, tak? Trochę też się staram pamiętać o ruchu, bo w lecie to nie ma problemu, żeby pamiętać o ruchu, tak? W zimie staram się na te spacery chodzić. No wzmocnić sobie ten swój organizm i tak dalej. No po ludzku zwyczajnie, nie? Po ludzku zwyczajnie. No i mieć na to rozwiązanie. Mieć na koronawirusa rozwiązanie, jak i na każdą inną chorobę mieć rozwiązanie. Moim rozwiązaniem jest Jezus Chrystus.
Po prostu. Ja mam rozwiązanie. Nie jest tak, że ja się chowam, mówię, że nie, nie istnieje choroba. Ja mówię, tak, istnieje choroba. Diabeł stworzył. Diabeł, że tak powiem, pod panowaniem diabła jest stworzenie, pod panowaniem diabła były jakieś, nie wiem, wirusy, które miały robić coś dobrego, zmutowały do robienia czegoś złego i tak dalej, albo ludzie je w ten sposób przemutowali i tak dalej. To jest w Biblii opisane. Jest opisane, jak przed powodzią Noego ludzie sobie obcowali z aniołami, tak, i różne dziwne rzeczy powstawały, jak olbrzymi i tak dalej. No, dają się takie rzeczy robić, nie? Dają się takie rzeczy robić jak najbardziej, słuchajcie. No ja wierzę w coś takiego jak koronawirus, tak? I wierzę, że warto mieć na to rozwiązanie. No to trochę głupi człowiek się nie, że tak powiem, nie upamięta na to rozwiązanie. Wzmocnić swoją duszę, tak? Wzmocnić swojego ducha, wzmocnić swoje ciało. Ciało wzmacniam, mówię, ziołami, jakimś zdrowym jedzeniem i tak dalej, ruchem i tak dalej. Duszę, ducha wzmacniam modlitwą, duszę wzmacniam rozumem. W Księdze Przysłów jest napisane, żeby tam decyzje serca, żeby trochę podpadały pod rozum, tak, mądrością, tak. Czytam sobie o tej mądrości, szukam mądrości, tak. Wzmacniam duszę rozumem, tak. Decyzję czasami daję temu rozumowi podjąć, mimo wbrew moim czasem emocjom, wbrew moim wszystkiemu i tak dalej. Czasem podpadam pod rozum, nie? Więc wzmacniam moją duszę. Otoczenie. Też się otaczam ludźmi, po prostu staram się otaczać ludźmi, no wiecie, no Biblia mówi, żeby nie przystawać na przykład tam z innymi, nie? Którzy tam grzeszą czy coś tam. No jak ktoś jest grzeszny, to trzeba mu mówić o grzechu i głosić Ewangelię i tak dalej, nie? Jak ktoś, wiecie, coś tam innego robi, no to się nie przystawa tego, tak? Albo i tyle, no. Tyle. Po prostu tyle, no. No jest szczepionka po prostu, zwyczajnie, zbliżać się do Boga, wiecie. Bóg jest. I jest napisane, wiecie, Bóg niby może wszystko, ale tak naprawdę Bóg nie może jednego. Bóg nie może cię zmusić do tego, żebyś mu podziękował. Bóg nie może cię zmusić do tego, żebyś mu oddał chwałę, oddała chwałę. Bóg nie może cię zmusić, żebyś go wielbiła. Bóg nie może cię zmusić do decyzji, żebyś wybrał go i zaczął go kochać. Bóg takie rzeczy nie może zmusić. Bóg tego nie ma. Bóg nie ma ciebie, póki ty mu siebie nie dasz. Zwyczajnie. Jak mu się dać? Po pierwsze, na jego zasadach. Niestety, na jego zasadach. Jeżeli chcesz przyjść do Boga innym rozwiązaniem niż Jezus Chrystus, na przykład przez opłatek, tak? Ty zażyjesz opłatek, to w ten sposób przyjdziesz do Boga, to nie jest rozwiązaniem. To nie jest rozwiązaniem na przyjście do Boga. Jeżeli ty chcesz przyjść do Boga na przykład przez członkostwo tam w organizacji, przez papier jakiś, tak? To też nie jest przyjście do Boga. Jeżeli ty chcesz przyjść do Boga, nie wiem, przez chrzest w wodzie, że ty się zanurzysz w dzieciństwie w wodzie, tak? Tutaj, tak? Zanurzą cię w wodzie tutaj w Trzcinicy, to też nie jest to. To nie jest przyjście do Boga na Bożych rozwiązaniach. Przyjście do Boga na Bożych rozwiązaniach jest przez krzyż. On jest drogą, prawdą i życiem. Jeżeli tu się wyzna i tak dalej, to rzeczywiście później Później, że tak powiem, warto się ochrzcić, bo to jest prośba o dobre sumienie, tak, Boga. Warto, znaczy później jesteś już członkiem Kościoła, czyli członkiem ludzi wybranych, czy członkiem dzieci Bożych, tak? Jesteś członkiem Kościoła i tyle. I na pamiątkę spożywasz wieczerzę, która nie jest żadną magiczną rzeczą i tak dalej, nie jest przyjmowaniem Jezusa i tak dalej, tylko jest pamiątką, wspomnieniem. Wspomnieniem po to, żebyś pamiętał. To są ważne rzeczy, jak tradycje, takie, w sensie takie tradycje, w sensie wspominanie różnych rzeczy, tak? Święta żydowskie, postaram się kiedyś zrobić takie różne rzeczy o świętach żydowskich, nie? Które były takim wspominaniem różnych ważnych rzeczy. Nie? To są bardzo ważne rzeczy, nie? Różne, nie? Ale one nie są magiczne. One nie są magiczne tak jak tutaj, tak? Że nie wiem, podpiszesz papier, tak, i już jesteś zbawiony, bo jesteś członkiem Kościoła. Czy jako dziecko cię ochrzczą i już jesteś członkiem Kościoła, już to automatycznie przyjąłeś. To się nie dzieje nigdy tak magicznie. To się nie dzieje nic automatycznie, nie? To się dzieje wszystko prawdziwie, słuchajcie. Okej, trzymajcie się. Miłego dnia. Do usłyszenia.